KandydatBasi z „Rolnik szuka żony” zrezygnował z udziału w show. Zaskakująca decyzja to dopiero początek. Co przyniósł nowy odcinek programu „Rolnik szuka żony”. Uczestnicy przeprowadzili pierwsze rozmowy z kandydatami oraz kandydatkami. Basia pożegnała jednego z panów, a jej uwagę skradł inny mężczyzna. Rolnik szuka żony 12, odcinek 2. Co się wydarzyło? W niedzielę 21 września widzowie TVP zobaczyli nowy odcinek programu „Rolnik szuka żony”. Co się w nim wydarzyło? Drugi epizod pokazał pierwsze randki bohaterów z kandydatami oraz kandydatkami. Barbara, Roland, Gabriel, Arkadiusz i Krzysztof poznali osoby, które wysłały do nich listy. Prowadząca, Marta Manowska, przedstawiła wspomnianą piątkę ich gościom, a następnie zaprosiła na prywatne rozmowy. Już na pierwszej z nich Basia została mocno zaskoczona. Jeden z jej kandydatów, Dawid, poinformował ją o tym, że wycofuje się z dalszego udziału w programie. Mężczyzna wprost przyznał, że od momentu wysłania zgłoszenia w jego życiu sporo się zmieniło, a serce zabiło mocniej. Od momentu, gdy napisałem do ciebie list, troszeczkę się pozmieniało. Poza programem poznałem kogoś i z tego powodu postanowiłem, że wycofuję się z dalszego udziału, wybrzmiało przed kamerami. Rolnik szuka żony, 2025 najnowsze informacje. Barbara i kandydaci. 31-latek obawiał się reakcji rolniczki, ale ona przyjęła to bardzo spokojnie. Następnie uczestniczka, Szasz, spotkała się z kolejnymi kandydatami. Największe zainteresowanie wzbudził u niej Mateusz. 42-latek z Warszawy ujął Barbarę swoim poczuciem humoru i podejściem do wielu spraw.
Jestem zauroczony Basią. Bardzo pozytywna randka, wyznał Mateusz. Nowy odcinek 12. Edycji programu Rolnik szuka żony został szeroko skomentowany przez widzów. Ci sporo uwagi poświęcili wyborom Barbary. Podczas gdy jedni wprost pisali, że wieszczą u niej happy end, inni byli nieco bardziej powściągliwi w opiniach. Tu już reszta może jechać do domu. Oby tylko trup z szafy nie wypadł. Taka fajna, pozytywna energia od nich bije, tu może się udać. Tutaj już chyba pozamiatane, taki facet i sam? Coś mi tu nie pasuje, wyczuwam nieszczerość w tym typie. Wrócę do tego komentarza po zakończeniu edycji. Czy tylko u mnie akurat ten pan wzbudza najwięcej podejrzeń? Od początku tak pięknie idealnie? Nie sądzę. Kiedy nowy odcinek Rolnik szuka żony? Powtórki dostępne online. Nowe odcinki programu Rolnik szuka żony 12 można oglądać w TVP1 w niedzielę o godzinie 21:25. Kto przegapi emisję w telewizji, ten może sięgnąć po powtórki. Epizody za darmo są dostępne online na platformie VOD. W niedzielę 28 września widzowie zobaczą trzeci odcinek, w którym sporo się wydarzy. Zwiastun zdradził, że na jaw wyjdą skrywane tajemnice. Co dokładnie się wydarzy? Odpowiedź już za niecały tydzień.